Witam Was, moi kochani, serdecznie. Zapraszam Was na czytanie na 27 stycznia. Chciałabym od razu podziękować Wam za wszystkie pytania o moje zdrówko i życzenia właśnie polepszenia zdrowia. Czuję się już lepiej i mam nadzieję, że to przeziębienie nie będzie się dalej rozwijać. Kochani, to czytanie jest ogólne oczywiście, więc bierzcie z niego to, co z Wami rezonuje, a resztę zostawcie. Ja tutaj musiałam zakryć nieco kartę tarotową. Jest to piękna karta Królowa Pucharów, <clears throat> która zapowiada bardzo przyjemny dzień dla nas. <clears throat> Przepraszam za ten głos. Niestety na tej karcie jest pewna nagość, a na YouTubie nie można jej pokazywać. I kochani, ponieważ jest to czytanie ogólne, więc zapraszam Was też na czytania indywidualne. Możemy zrobić taki seans tarota bez limitu czasu i pytań, albo odpowiem na jedno Wasze pytanie dotyczące jednego problemu, jednej sprawy, jednej sfery życia. <clears throat> Zapraszam więc Was serdecznie, a także na prywatne kursy tarota, które ja osobiście bardzo lubię dla Was robić. Tutaj również możemy uzgodnić cenę i czas trwania kursu, więc jeśli chcielibyście nauczyć się samodzielnego wróżenia, dowiedzieć się więcej na temat tarota, a także dzięki pracy z kartami polepszyć swą intuicję i dar jasnowidzenia, no to kochani, jest to coś dla Was. Zajmuję się również reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania. Dzięki temu możemy usunąć z naszego życia negatywną energię, podczepy, uroki, klątwy, klątwy rodowe i wampiry energetyczne. Zwłaszcza tych ostatnich jest niestety całkiem sporo, więc kochani, myślę, że chociaż raz w życiu warto takie oczyszczanie zrobić, aby móc nasze życie polepszyć, a także nasze wzajemne relacje z innymi, życie naszych bliskich, no i oczyścić naszą karmę i karmę rodową. Jestem Wam bardzo wdzięczna, moi drodzy, za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na moim TikToku, jak i na moim YouTubie. Tarotowe przesłania dla Ciebie, za wszystkie Wasze wyświetlenia, polubienia, subskrypcje, komentarze i udostępnienia. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i tradycyjnie piszcie, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują, jakie tematy Was interesują, skąd jesteście, co tam się w Waszym życiu dzieje. Ostatnio w komentarzach najbardziej aktywne były byki.
Więc zastanawiam się nad specjalnym czytaniem właśnie dla byków. No i kochani, <clears throat> zwłaszcza mój kanał YouTube'owy potrzebuje tej waszej aktywności, polubień i subskrypcji, ponieważ aby odblokować na nim wszystkie funkcje, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji, więc będę Wam bardzo wdzięczna za wszystkie polubienia, wyświetlenia i przede wszystkim właśnie za subskrybowanie mojego kanału. <clears throat> No i jak już powiedziałam, na 27 stycznia wyszła nam piękna karta Królowa Pucharów. Ta karta bardzo sprzyja uczuciom, uczuciowości, wszelkim relacjom z innymi, czy to z naszymi bliskimi, z przyjaciółmi, czy też relacjom w pracy, z sąsiadami. Ta karta mówi również o możliwości poprawy różnych relacji, o możliwości pogodzenia się, ocieplenia. Ta karta zachęca właśnie do wyciągnięcia ręki na zgodę, do kompromisów, pewnej ustępliwości, nie zapominając również o sobie oczywiście. Więc kochani, jeśli coś w naszych relacjach było nie tak, spróbujmy porozmawiać, być może zorganizować jakieś miłe spotkanie, wspólne wyjście, spacer, romantyczny wieczór, albo coś komuś dobrego powiedzieć, czy podarować na przykład. Królowa Pucharów mówi o tym, że dobrze jest tego dnia iść na jakieś ustępstwa, właśnie próbować się dogadać, więc również w sprawach jakichś związanych ze spadkiem na przykład, czy z finansami, ale nie zapominajmy również o sobie, kochani, nie bądźmy też nadmiernie ustępliwi, aby nie stała nam się po prostu przez naszą miękkość i dobroć krzywda. Ta karta w ogóle mówi o takiej opiekuńczości, macierzyństwie. Sprawy związane z dziećmi mogą być tego dnia szczególnie istotne. Możemy się również doczekać pięknej wiadomości o poczęciu dzidziusia, albo dziecko może przyjść na świat w naszym związku, albo w naszej rodzinie, wśród naszych bliskich. Również możemy uzyskać właśnie zgodę na adopcję, albo dziecko adoptowane może pojawić się w naszym życiu i sprawić, że po prostu zrobi się nam ciepło na sercu i będziemy czuć się bardziej spełnieni dzięki właśnie możliwości realizacji jako ojciec, matka, dzięki stworzeniu właśnie rodziny. Również, kochani, niektórzy z nas mogą adoptować jakiegoś głodnego pieska lub kotka, który potrzebuje domu, miłości, a również sam tą miłość, ciepło i radość wniesie do naszego życia. Więc, kochani, w Królowej Pucharów ta karta sprzyja właśnie takiej opiekuńczości, okazywania uczuć, szczeremu wyrażaniu ich, zadbaniu o bliskich. Możemy upiec na przykład jakieś ciasto, zaoferować komuś naszą pomoc, wsparcie. Możemy ją również od jakiejś osoby w energii Królowej Pucharów otrzymać. Jest to więc, kochani, bardzo piękna karta, zapowiada się bardzo udany dzień. Jeżeli chodzi o sprawy materialne, finansowe, związane z pracą, ta karta może mówić o miłej atmosferze w pracy, o łatwiejszym dogadywaniu się z kimś, pogodzeniu z kimś, z kim były problemy. Może też do pracy przybyć nowa osoba, która właśnie będzie taka pomocna, ciepła, miła, usłużna. Możemy się z nią również zaprzyjaźnić bez względu na płeć. Ta karta nie mówi bezpośrednio o finansach, ale mówi o miłej atmosferze, o miłych ofertach i propozycjach, więc tutaj również oczywiście możliwa jest poprawa, jakaś pozytywna dla nas współpraca, czy propozycje, które będą dla nas pozytywne i satysfakcjonujące, a praca może być właśnie w miłym gronie, w miłej atmosferze. Jeśli takiej szukaliśmy, no to mamy szansę taką pracę, kochani, znaleźć. Może to być również praca związana z dziećmi, z opieką nad nimi, z opieką nad ludźmi starszymi, czy innymi osobami potrzebującymi pomocy, również z opieką nad zwierzętami. Być może też praca w szkole albo w przedszkolu na przykład, w żłobku lub jako pielęgniarka. Królowa Pucharów sprzyja również kreatywności, wyrażaniu naszych uczuć, również poprzez kreowanie. Więc kochani, jeśli jesteśmy właśnie kreatywni, chcemy upiększyć dom, zmienić wystrój mieszkania, coś na przykład namalować, czy też cokolwiek innego, co związane jest właśnie z kreacją, również kreacją naszego życia, jest to jak najbardziej możliwe i wskazane tego dnia. Możemy się doczekać również 27 stycznia współczucia, pomocy od kogoś. Może to mieć związek właśnie z osobą w energii Królowej Pucharów, z kimś opiekuńczym, ciepłym, takim dbającym o dobro innych, więc warto również tej pomocy poszukać. Również w urzędach czy w jakichś instytucjach możemy jakąś pomoc lub radę znaleźć, a osoby, z którymi będziemy mieli do czynienia, powinny być właśnie miłe, otwarte i skłonne do udzielenia nam dobrej rady czy też pomocy. Więc jeśli, kochani, potrzebujemy tego, to poszukajmy, a ten dzień temu bardzo sprzyja.
Tego dnia możemy poznać osobę właśnie do związku, jak już mówiłam, z którą możemy stworzyć piękną relację, a także założyć rodzinę, jeśli tego oczywiście chcemy. Może to być również osoba, która ma dzieci, albo my mamy już dziecko i po prostu możemy stworzyć relację, w której już dzieci są, w której będzie też dużo ciepła, radości i takie dobre dogadywanie się i harmonijna atmosfera. Ta karta zachęca do szukania zgody, harmonii, pojednania się, ofiarowania pomocy, zaopiekowania się innymi, bez względu na wiek, na płeć, a także właśnie zwierzętami. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj kartę cisza. Wycisz się, bowiem wszystkie odpowiedzi znajdziesz w ciszy. Zaraz przeczytam więcej, co tutaj mamy na 27 stycznia dla nas wszystkich. Kiedy znajdziesz czas i miejsce, aby zaznać spokoju i ciszy, twoje jednorożce mogą się z tobą porozumieć. Proponuję, byś dzisiaj dał sobie taką możliwość i przeznaczył czas tylko dla nich. I afirmacja dla nas na 27 stycznia. Dziś znajduję czas, aby zaznać spokoju i ciszy. Więc, kochani, właśnie spokój, opanowanie emocji, nieuleganie nerwom, prowokacjom, a także pewne wycofanie, cisza, zagłębienie się w siebie pomogą nam lepiej usłyszeć głos naszej intuicji, zaufać intuicji, zobaczyć znaki płynące do nas od wszechświata, od naszych jednorożców, <clears throat> a także właśnie utrzymać lub polepszyć nasze relacje z innymi i nie podejmować jakichś pochopnych działań, czy też wypowiadać jakichś słów pod wpływem emocji czy nerwów, które mogą <clears throat> coś w naszym życiu zepsuć, coś, co było dobre, dawało nam poczucie bezpieczeństwa, ciepła i po prostu nie warto byłoby tego psuć. Jeśli, kochani, mamy jakieś pokusy wejścia na przykład w romans, no to właśnie zastanówmy się, spędźmy trochę czasu w ciszy, posłuchajmy swojej intuicji, zanim podejmiemy jakieś działania i zburzymy na przykład trwały związek, w którym już jesteśmy, być może mamy dzieci i takie nasze zachowania mogłyby po prostu coś zniszczyć, zepsuć, a chyba byłoby nie warto. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.